Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego z jednymi ludźmi chce się robić biznesy, że chce się być w ich społeczności, być w ich teamie, zabiegać o ich uwagę, a z drugimi jest nam tak całkiem nie po drodze? Bardzo często chodzi o relacje, o to, jaka ta osoba jest. I jest to jedna z lekcji, którą odebrałam na szkoleniu Seminarium Budowy Biznesu. To było dwudniowe szkolenie w Warszawie i dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o tym, czego się dowiedziałam, bo teoretycznie szkolenie było o marketingu sieciowym, ale tak naprawdę dotyczyło biznesu, tego jak go prowadzimy, jakie decyzje wpływają na to, że jedni ludzie chcą z nami działać, a inni nie, albo na odwrót, z kim my chcemy działać. Także zapraszam Cię serdecznie do posłuchania 7 ważnych lekcji. Zapraszam serdecznie, jestem przekonana, że one Ci się przydadzą, jeżeli tylko prowadzisz własną firmę.
To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done.
Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Co we freelancie piszczy. Dzisiaj będzie trochę o freelancie, trochę o biznesie, a trochę o szkoleniach. Ponieważ tak jak powiedziałam Ci w intro do tego odcinka, przez cały weekend szkoliłam się na seminarium budowy biznesu i początkowo jechałam tam taka nie do końca przekonana, czy to jest miejsce dla mnie. Bo miałam wrażenie, że wyjdzie tam taki pan w garniturze z lat 90. i będzie mi mówił, że mogę wszystko, mogę zbudować super biznes, że w zasadzie wszystko zależy tylko ode mnie, że jestem w stanie wszystko każdemu sprzedać. Bo jeśli jeszcze tego nie wiesz, chociaż w intro wspomniałam, Seminarium Budowy Biznesu opiera się głównie o marketing sieciowy. No a marketing sieciowy sam w sobie nie ma jakiejś super dobrej renomy, a wynika to z tego, że w latach 90. i długo, długo później osoby, które działały w marketingu sieciowym, robiły go po prostu źle. Jestem przekonana, że sama niejednokrotnie miałaś taką sytuację, kiedy ktoś, kogo dopiero dodałaś do znajomych, kto wręcz zaprosił cię do znajomych, już pukał na priv w wiadomościach I chciał cię przekonać do kupna czegoś. Albo namawiał cię do dołączenia do biznesu, albo wysyłał ci wiadomości takie bardzo, bardzo tajemnicze, jaki to on ma super biznes dla ciebie i tylko jak się z nim spotkasz na żywo, to dowiesz się, jaka to jest super recepta na zdobycie milionów. No i to jest właśnie ten marketing sieciowy, który ja też znam, ale muszę przyznać, że po tym dwudniowym seminarium moje podejście do networkingu zmieniło się bardzo. Ono już ewoluowało przez ostatnie kilka miesięcy, kiedy do swojego zespołu zaprosiła mnie jedna z moich klientek, z którą działam od 4 lat, Iwona Przybojewska. No i od tego czasu ja bardzo mocno zagłębiłam się w ten temat, zaczęłam analizować, słuchać, jakby odczarowywać sobie tę wizję marketingu sieciowego. Ale nie o tym dzisiaj będę mówić, bo też nie o marketingu sieciowym jest ten podcast, to jest tylko takie wprowadzenie. Natomiast dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o 7 ważnych lekcjach, które wyniosłam z tego seminarium. Przede wszystkim dlatego, że mimo iż było tam rzeczywiście bardzo dużo o networkingu jako takim, to jednak te lekcje są mega, mega uniwersalne i jestem w 100% przekonana, że nawet jeżeli nie masz nic wspólnego z marketingiem sieciowym, to one Ci się po prostu przydadzą. I no, wierz mi lub nie, po prostu posłuchaj. Pierwsza lekcja odwołuje się trochę do teorii Simona Sineka, czyli jakie jest Twoje dlaczego? Dlaczego w ogóle ludzie decydują się robić biznes z innymi ludźmi? Dlaczego postanawiają rzucić etat i przejść na swoje? Dlaczego prowadzą własną firmę? Dlaczego kupują jakieś produkty? Dlaczego wybierają ten konkretny produkt, tę konkretną usługę, tego konkretnego człowieka, a nie innego? No i bardzo często taką motywacją do zmiany tej sytuacji, czy do zmiany produktu, który mamy, nie wiem, na przykład zamiany samochodu jednego na drugi, jest po prostu niezadowolenie z sytuacji, w której się znaleźli. No i zastanów się, czy rzeczywiście nie jest tak, że kiedy postanowiłaś założyć własną firmę, to tym największym, najważniejszym motywem było coś, co ciebie po prostu uwierało, czyli mógł to być etat, mogła to być niechęć do powrotu do pracy, mogła to być niechęć do robienia w kółko tego samego. Po prostu warto przyjrzeć się temu, co dany człowiek mówi ci o swoim życiu, o swoim otoczeniu, bo bardzo często jest tak, że jeżeli chcesz komuś zaoferować jakąś usługę, to musisz odpowiedzieć na jego potrzebę, a ta potrzeba wynika po prostu z niezadowolenia.
Druga lekcja dotyczy typowo marketingu sieciowego. I ciekawa jestem, jakie jest Twoje wyobrażenie na temat marketingu sieciowego. Moje to było właśnie takie, jak Ci opowiedziałam wcześniej. Natomiast na tym seminarium bardzo, bardzo mocno wybrzmiała jedna rzecz, że marketing sieciowy to nie jest wcale praca z produktami i wciskanie tych produktów innym. To nie jest nawet praca z klientami, czyli wiesz, siedzenie, dzwonienie, pisanie takich randomowych wiadomości do innych osób, takich jak często otrzymujemy. To nawet nie jest praca ze współpracownikami, których zapraszamy do swojego zespołu. Marketing sieciowy to przede wszystkim, i to jest chyba najważniejsza wiadomość dla tych, którzy są zainteresowani taką formą działania, to jest praca nad sobą. Ponieważ już wchodząc do tego biznesu musisz zmienić wiele przekonań. Musisz zmienić wiele takich swoich gdzieś myśli w głowie, które bardzo często nam się właśnie osadzają. To są przeróżne myśli, to są przeróżne obiekcje, które my mamy, wszyscy mamy. Myślę, że kiedy myślisz, nie wiem, o biznesie jako takim, to możesz sobie powiedzieć, że to nie dla ciebie, że przedsiębiorcy pracują 24 godziny na dobę, że na przykład, ja to bardzo często słyszałam w dzieciństwie, każdy przedsiębiorca to złodziej, bo nie da się zrobić biznesu uczciwie. No właśnie, więc to jest przede wszystkim praca nad swoim rozwojem, nad swoimi przekonaniami, nad swoimi umiejętnościami networkingowymi, sprzedażowymi, czyli wszystkim tym, co tak naprawdę powinien posiadać każdy przedsiębiorca, niezależnie od tego, w jakiej formule działa. Trzecia myśl to jest w ogóle game changer dla mnie, czyli nie podejmuj w życiu decyzji za inne osoby. Ja absolutnie nie mam tu na myśli czegoś takiego, że wiesz, ty wiesz, że coś jest dla kogoś, nie wiem, lepsze, że ktoś powinien kupić jakiś produkt, że ktoś powinien wybrać to, a nie inne szkolenie. Nie. Bardziej tutaj chodzi o te nasze przekonania, czyli na przykład wyobraź sobie, że oferujesz mentoring za 10 tysięcy złotych. No i chcesz ten mentoring komuś sprzedać, przychodzi do ciebie taka osoba, pyta o to, czy ten mentoring jest dla niej, a tobie w głowie pojawia się myśl, że ona na pewno tego nie kupi, bo jej nie będzie na to stać. Bo ten mentoring kosztuje 10 tysięcy. No i ty w tym momencie już podjęłaś za nią decyzję, już wtłoczyłaś jej sobie do głowy tę taką myśl, że tej osoby na to nie stać, więc ona na pewno tego nie kupi. Nie wiesz, jakie motywy kierują tą osobą. Nie wiesz, co ją uwiera, nie wiesz, jakie ma zasoby, nie wiesz, jak bardzo jest zdeterminowana do zmiany, więc nie podejmuj za nią decyzji, czy ją na to stać, czy też nie. Czwarta lekcja przyda się wszystkim, którzy oferują jakieś usługi, produkty, przede wszystkim w zasadzie produkty, tak zwane freebisie. Czyli Co to jest freebie, chyba nie muszę tłumaczyć, ale jeżeli, no to tylko dopowiem, że to jest darmowa rzecz, którą dajesz drugiej osobie. To może być e-book, to może być checklista, to może być dostęp do webinaru, coś, co możesz dać drugiej osobie za to, żeby ona na przykład zapisała się na twoją listę mailingową. No i ta czwarta lekcja to była lekcja pod tytułem Stawiaj wymogi, czyli nie dawaj ludziom wszystkiego za darmo, tak jak to się bardzo często dzieje w sieci, że wiesz, ktoś, tak jak ja, prowadzi podcast, bloga, nie wiem, stronę internetową, grupę jedną, drugą, piątą i jeszcze do tego robi webinary i to wszystko jest za darmo. No więc nie dawaj wszystkiego za darmo, bo im bardziej, im więcej dajesz tym osobom, tym niechętniej chcą ci one potem płacić za twój płatny produkt lub usługę. No jak się tak dobrze zastanowić, to rzeczywiście tak jest. Ktoś powie, dlaczego ja mam za to zapłacić tyle, skoro ona na pewno za chwilę podzieli się tym za friko, bo przecież nie wytrzyma, nie? Lubi się dzielić, jest taką karmicielką. Jeżeli masz w sobie archetyp karmicielki, no to bardzo dużo chcesz ludziom dawać po prostu od siebie, ale potem zastanów się, czy otrzymujesz coś w zamian i ile jest tego zwrotu. Oczywiście, że trzeba dawać wartość, oczywiście, że trzeba dawać się poznać, ale niech to nie będzie na Boga wszystko, co ty wiesz. Bo jeżeli sprzedasz ludziom całą swoją wiedzę, jeżeli po prostu dasz im całą wiedzę na tacy, nawet w kawałkach, to oni nigdy niczego od ciebie nie kupią. No przecież nie o to chodzi. Lekcja numer 5. No i słuchaj, tu będzie brutalnie. To ty jesteś odpowiedzialna za swój sukces. Tylko i wyłącznie. I niby jest to oczywiste, ale my jako ludzie mamy taką tendencję do zrzucenia swoich niepowodzeń, winy za swoje niepowodzenia w zasadzie, na innych ludzi, na okoliczności, że nie wiem, nie masz czasu, że masz za dużo zajęć, że ktoś tego nie kupi, bo nie ma pieniędzy, że czegoś nie dowiozłaś, bo stanęło ci na przeszkodzie. To nie okoliczności towarzyszące są odpowiedzialne za twój sukces. Nie, to ty, tylko i wyłącznie ty jesteś odpowiedzialna za swoje powodzenie, za realizację swojego celu. To tobie się nie chce, to ty wolisz oglądać Netflixa, to ty wolisz, nie wiem, poczytać książkę, to ty wolisz odpuścić, nie poświęcić weekendu na to, żeby pojechać na szkolenie, bo przecież weekend jest od odpoczywania. To jest tylko i wyłącznie twój wybór i twoja odpowiedzialność. Oczywiście ja jestem jak najbardziej za odpoczynkiem, bo wypoczęty umysł pracuje lepiej. Ale jeżeli chcesz coś osiągnąć, to musisz też za to zapłacić często jakąś cenę. I tą ceną jest na przykład czas. Czas, który poświęcisz na nauczenie się, na zrobienie kursu, na pojechanie na szkolenie, na spędzenie wieczoru na jakimś webinarze. To ty jesteś odpowiedzialna za to, czy zrealizujesz i spełnisz swoje marzenia.
Lekcja szósta poniekąd wiąże się z tą piątą, ponieważ brzmi ona następująco. Miejsce, z którego startujesz, absolutnie nie determinuje tego, co osiągniesz. Bardzo często jest tak, że my mówimy, a moi rodzice nie byli przedsiębiorczy, nie prowadzili firmy, więc ja też nie będę, zostanę na etacie, bo nie mam wzorców, nie miałam się od kogo uczyć, to nie moja wina. Widzisz powiązanie między punktem piątym a szóstym, prawda? No właśnie, ale nie. Absolutnie miejsce, z którego startujesz, nie determinuje tego, co osiągniesz. Moi rodzice też nie prowadzili firmy. Ba, nikt w mojej rodzinie nie prowadził firmy. Kiedy przechodziłam z etatu na własną działalność, wszyscy stukali się po prostu w czoło i mówili, na pewno ci się nie uda, nie dasz rady, nie zrobisz tego. No to pomyślałam sobie, no to zobaczycie. I oto jestem, piąty rok w biznesie, piąty rok na swoim. Oczywiście, że nie było to wszystko tak od razu, nie szło super i tak dalej. Jeśli śledzisz moją historię, to doskonale wiesz, że pierwsza firma to był w ogóle nie wypał, ale dzisiaj mam firmę, która zarabia. Dzisiaj mam firmę, w której jest zespół. Dzisiaj mam firmę, do której przychodzą klienci. I to, że moi rodzice całe życie uważali, że najlepsza praca to jest praca na etacie, bo to jest pewna praca, nie powstrzymało mnie przed tym, żeby pójść swoją drogą. Także wracając do punktu piątego, ty jesteś odpowiedzialna za to, dokąd dojdziesz. No i ostatni, siódmy punkt, ostatnia lekcja. To jest taka lekcja właśnie bardzo mocno relacyjna. Pamiętasz o to, o co pytałam Cię w intro? Dlaczego od jednych osób kupujemy, a obok oferty innych przechodzimy zupełnie obojętnie? Dlaczego z setek wiadomości, na przykład od wirtualnych asystentek, wybieramy tę jedną i żadną inną? No właśnie, dlaczego? Dlatego, że ludzie przyłączają się do ludzi, że kupują od ciebie produkt, usługę, nie wiem, przynależność do twojej społeczności, przynależność do twojej listy newsletterowej, bo to jesteś ty. Tu wcale nie chodzi o nie wiadomo jakie umiejętności, bo wielu rzeczy można się nauczyć. To wcale nie chodzi o to, że ty wymiatasz w Canvę i że potrafisz, nie wiem, świetnie montować filmy. To wcale nie chodzi o to, że ty prowadzisz genialne kursy i te kursy po prostu zmieniają życie. Nie. Bardzo często jest tak, że takich kursów jest dziesiątki na rynku. Może nie setki, ale dziesiątki, że zajmują się tym tematem osoby, które od lat pracują w tej samej branży. I ty pójdziesz tylko do jednej osoby, wybierzesz tylko jej ofertę, dlatego że przyciąga cię jej osobowość. Po prostu.
Zastanów się, dlaczego słuchasz właśnie mojego podcastu, a nie setek innych o freelansie i o przedsiębiorczości, bo na ten temat mam wrażenie, że mówi co druga osoba, a jednak ty przychodzisz tutaj, co tydzień słuchasz mojego podcastu. Dlaczego? Bo tak sądzę, przychodzisz dla mnie, a nie tylko dla tej wiedzy. Jestem Ci za to mega wdzięczna, uwielbiam nagrywać dla Ciebie podcasty, ale mam też świadomość, że dokładnie tak to działa. I chciałabym Ci przekazać tę wiedzę po to, żebyś mogła to wykorzystać. Więc traktuj innych tak, jak chciałabyś być sama traktowana, bo ludzie kupią od Ciebie właśnie dlatego, że to jesteś Ty. Ty z Twoją osobowością, z Twoim uśmiechem, z Twoją energią. No po prostu ty, oni kupują Ciebie. Produkt ma mniejsze znaczenie. Okej, to było 7 lekcji, które ja wyniosłam z seminarium budowy biznesu. No i przyznasz, że są one na tyle uniwersalne, że przydadzą się praktycznie każdemu przedsiębiorcy, prawda? Dlatego cóż, niech dobra wieść niesie się w świat. Jeżeli uważasz, że ten odcinek był dla kogoś wartościowy, może się komuś przydać i jeżeli dobrze Ci się go słuchało, to podziel się nim z innymi. To też jest taka lekcja bonusowa, że to, co dzielimy z innymi, rośnie, podwaja się, potraja. To wcale nie jest tak, że ja Tobie dzisiaj coś powiem i mogłabym to zachować dla siebie, bo przecież tylko ja będę znała tę tajemnicę. Nie, dzielę się tym z Tobą, Ty podziel się tym dalej i zapewniam Cię, że im więcej osób będzie wiedziało, jak zbudować dobry, etyczny biznes, tym chętniej będą ludzie kupować od nas nasze usługi. Z tą myślą Cię zostawiam. Do usłyszenia za tydzień.